Przewielebny księże proboszczu wspólnoty świętego Jacka w Płoskiem, przewielebni księża, drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu. Bardzo dziękuję waszemu proboszczowi, księdzu kanonikowi za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość odpustową ku czci świętego Jacka. Uroczystość odpustowa w parafii jest zawsze wydarzeniem wyjątkowym. Można je porównać do imienin i urodzin razem wziętych w naszym życiu. Tak jak imieniny i urodziny są dla nas czasem, można powiedzieć, takim specjalnym, tak odpust parafialny jest dniem wyjątkowym dla tej wspólnoty. Dlatego pozwólcie mi, drodzy bracia i siostry, złożyć wam, waszemu proboszczowi, który razem z wami tutaj pracuje, modli się, jak najlepsze życzenia, bo to jest wasze święto. To jest wasz dzień waszej wspólnoty parafialnej. Odpust to właśnie dzień radosny, święto całej parafii. I dlatego składam wam w imieniu swoim i gości jak najlepsze życzenia, te urodzinowe, aby Pan Bóg obdarzał was zdrowiem, aby zawsze obdarzał was pokojem, radością, szczęściem i wszelkimi łaskami, których potrzebujecie. W tej naszej dzisiejszej radosnej uroczystości towarzyszy wasz patron, święty Jacek Odrowąż. To on jest pośrednikiem, który wyprasza wam łaski, waszym obrońcą, który wstawia się za wami. Ale przede wszystkim, tak jak każdy święty, jest wzorem do tego, aby być uczniem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak jak słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, Pan Jezus zaczął swoją działalność na ziemi, mówiąc: przybliżyło się do was Królestwo Niebieskie. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I powołał pierwszych apostołów. A więc my wszyscy mamy obowiązek bycia uczniami, apostołami Jezusa Chrystusa. I święty Jacek jest dla tej wspólnoty parafialnej szczególnym wzorem, jak być uczniem Jezusa Chrystusa. To wielki głosiciel Ewangelii, którą propagował nie tylko słowem, ale całym swoim życiem. To właśnie on realizował wskazania, które dzisiaj zostały odczytane w liturgii słowa. Niestrudzenie głosił dobrą nowinę różnym grupom ludzi. Ukazywał, jak realizować w tamtym czasie wskazania Chrystusowej Ewangelii. Pamiętał, że trzeba połączyć głoszenie Chrystusowej Ewangelii razem ze świadectwem dawanym o Jezusie. Pamiętał także o tym, że trzeba iść za Chrystusem, tak jak ruszyli rybacy z nad Jeziora Galilejskiego i zdobywać dla Niego ludzi. Jeśli się nie mylę, to w naszej diecezji jest tylko dwie parafie, której patronem jest święty Jacek. Płoskie i Horodło. Tam też patronuje święty Jacek. Drodzy bracia i siostry, ten święty pracował prawie 800 lat temu. Ale jestem przekonany, że dla wspólnoty parafialnej, która co roku odprawia odpust, to życie i dzieła patrona są dobrze znane. Więc wam już oszczędzę szczegółów z jego życia, bo na pewno ja mógłbym się od was wielu rzeczy dowiedzieć, bo jest waszym szczególnie wam bliski. Znacie jego życie, jego dzieła. Ten wielki święty Polski, nazwany apostołem Północy, przedstawiciel szlacheckiej rodziny rycerskiej Odrowążów, z której wyszedł także błogosławiony Czesław, który patronuje w Siedliskach.
I wiele innych wybitnych postaci historycznych w dziejach Polski. Jest czasami, takie mam wrażenie, jakby zapomniany. Nie pamiętamy o świętym Jacku tak, jak powinniśmy. Więc myślę, że szczególny obowiązek spoczywa właśnie na was, parafianach świętego Jacka w Płoskiem, aby szerzyć jego cześć. Drodzy bracia i siostry, czcimy świętego Jacka, bo on jak nikt inny może nas zaprowadzić do naszego Zbawiciela. Święci, których czcimy, nigdy nie zaciemniają nam obrazu Boga. Przeciwnie, ukazują Go jak nikt inny. Każdy święty jest odblaskiem i odbiciem Chrystusa. W jednej z parafii w czasie katechezy ksiądz katecheta zapytał dzieci, kto to jest święty? W parafii tej był kościół z wieloma pięknymi witrażami przedstawiającymi świętych i święte. Jeden z chłopców wyrwał się do odpowiedzi i powiedział, że święty to ktoś taki, co przepuszcza światło. Ta właśnie prosta odpowiedź, płynąca właśnie z obserwacji, oddaje, kim jest święty. To ktoś, kto nie zasłania Boga, ale mówiąc językiem tego chłopca, przepuszcza, pokazuje Chrystusa w swoim życiu. Na przykładzie swojego życia. Święty to ktoś taki, kto prowadzi nas do Pana Boga. Oczywiście, kiedy mówimy, że święty Jacek ma być dla nas wzorem, to nie znaczy, że możemy być dzisiaj drugim świętym Jackiem. To nie te czasy. Dzieli nas 800 lat. Inna epoka. Inne mamy zadania. Żyjemy w innym niż on świecie. Wiemy, że był pierwszym dominikaninem zakonnikiem. Ale to właśnie on, pomimo czasu, który minął, tych 800 lat, Jest wśród nas i może pomóc nam realizować nasze chrześcijańskie powołanie. Święty Jacek nazywany jest rycerzem Chrystusa i Maryi. Jesienią w odległym 1240 roku Mongołowie szturmowali Kijów, paląc miasto i mordując ludzi. Święty Jacek po odprawieniu mszy świętej zabrał z ołtarza monstrancję z Najświętszym Sakramentem i zmierzał ku wyjściu, kiedy usłyszał głos dochodzący z kaplicy, gdzie znajdowała się alabastrowa figura Matki Bożej. Synu Jacku, dlaczego uciekasz sam, a mnie zostawiasz? Weź mnie ze sobą. Mateczko, twój posąg jest ciężki. Weź go, a uczynię go lekkim. I tak zabrał ze sobą Najświętszy Sakrament i figurę Matki Bożej. Stąd właśnie w ikonografii, kiedy przedstawiamy świętego Jacka, to zawsze trzyma monstrancję w swojej prawej ręce, a w lewej ręce figurę Matki Bożej. Kochani, patrząc dziś na postać świętego Jacka, mamy się pytać, co my mamy robić w świetle jego przesłania. Trzeba nam obecnie, kiedy siły ciemności zaczynają coraz głośniej odzywać się w naszym kraju, postawić tamę złu, które przychodzi i chce się wedrzeć do naszych serc. Ileż to było w ostatnim czasie wyśmiewania się z procesji Bożego Ciała, z ofiary mszy świętej, dewastacja ołtarza czy krzyża, a także profanacji obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Naszą odpowiedzią ma być tym większy szacunek dla Eucharystii i uczestnictwo w niej. Nie tylko w niedzielę i święta, ale także może w dni powszednie, kiedy mam chwilę wolnego czasu. Ludzie Od mocy ciemności. Próbują nas wciągnąć w niewolę ciemności. My mamy iść za Chrystusem, światłością, bo On powiedział: ja jestem światłem świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Należy nam pamiętać, że Matka Boża jest jutrzenką, która zwiastowała nam zbawienie i ona stale wskazuje nam na Chrystusa Pana. Światłość świata. Oddają cześć świętemu Jackowi, czcicielowi Eucharystii i Matki Bożej. Idźmy w Jego ślady. Starajmy się, by Chrystus był w centrum naszego życia. Pamiętajmy też o tym, że Matka Najświętsza jest niewiastą Eucharystii. Ją także mamy czcić, a ona nas będzie przybliżała do Jezusa. A wtedy może mieć udział będziemy w tym odkupieniu dokonanym przez Jezusa poprzez nasze nawrócenie. A to dokonuje się w sakramencie pojednania. I to jest, kochani, ten trzeci element, który Pan Bóg nam daje za pośrednictwem świętego Jacka. Eucharystia, Matkę Bożą i sakrament pojednania. Moi drodzy, dziś przydałby się nam nowy święty Jacek. Dlaczego? Zapytacie? Bo czas wrócić do pierwotnego kształtu chrześcijaństwa. Nie wolno zacieśniać się narodowo. Nie wolno też pobożności upolityczniać. Tam, gdzie tak się dzieje, to zawsze wiara odchodzi od teologii, czyli od swych podstaw. Święty Jacek uczy nas takiego, można powiedzieć, szerokiego myślenia o wierze i dawał kierunkowskazy na odnowioną przyszłość chrześcijaństwa. Za jego czasów wiara miała słabe korzenie, a dziś się znowu wykorzenia. Wtedy groziło nam neopogaństwo, a dziś sekularyzm i świeckość.
I święty Jacek niech pouczy nas, jak stawiać krzyż, drogowskaz ku przyszłości. Bo my na Golgocie się nie zatrzymujemy. My przez Golgotę przechodzimy, idąc drogą do Wielkanocy, ku zmartwychwstaniu. O, jak bardzo by się nam teraz przydał święty Jacek, nasz wspaniały patronie, błagamy Cię, ratuj nas, ratuj nasze rodziny, ratuj rodzinną ziemię Polskę. Jacku, nie zapominaj o nas. Błagamy Cię, módl się za nami. I moi drodzy, chciałbym zakończyć tą naszą wspólną refleksję niektórymi słowami z kazania, które przypisywane jest świętemu Jackowi. Nie jest to długie kazanie, ale ja tylko wybrałem niektóre zdania, które wydają mi się być niezwykle ważne w naszym życiu, w naszej codzienności. Święty Jacek mówi, jeżeli wierzysz w Boga, pamiętaj, że prawda jest jedna, niezmienna, nieodwołalna i do zbawienia potrzebna. Jakież to mądre słowa. Dzisiaj każdy mówi, że nie ma niczego, co jest pewne. Niczego, co jest stałe, wszystko się zmienia. Zależy, kto mówi, co mówi, czy mówi dobrze, czy mówi z uśmiechem, czy mówi z przekonaniem. A prawda jest tylko zawsze jedna. Mówi dalej święty Jacek, nie ufaj byle komu, zaufaj Kościołowi. Ale nie myślcie, że on myśli o tym, byście jedynie ufali biskupom i księżom. Potem zaraz dodaje, nie w księdza wierz, ale w Kościół. Nie szukaj błahostek. Jeżeli Bóg dał ci rozum, to rób użytek z rozumu. Niech wiara twa szuka rozumu, a rozum prawdą się karmi.
Cóż to za piękne słowa. 800 lat temu. My nigdy nie możemy zapominać, że my, katolicy, nawet czasami nas o to oskarżają. My jesteśmy ludźmi wiary i rozumu. Jesteśmy ludźmi rozumu i wiary. I jak mówi święty Andrzej, wierz, abyś uwierzył. Uwierz, abyś zrozumiał. My nigdy nie odrzucamy rozumu. Kilka miesięcy temu na jednej z parafii jeden z bardzo pobożnych, myślę, panów powiedział, że on nigdy nie przyjąłby komunii świętej na rękę. Mówię, że wie pan, to jest ta wolność. Każdy ma prawo do tego, jak chce. Pewnie mamy czas pandemii, trochę to jest inaczej, a jest zawsze możliwość zarażenia się. A on mówi, nie, nie Jezus Eucharystyczny. Nie dopuści, abym ja się zaraził. Wielka to wiara, ale gdzie rozum? Wiara nasza, której wielkim świętym jest święty Jacek, to wiara i rozum. Święty Jacek kończy swoje kazanie słowami, których także ja chcę zakończyć. Ty módl się o miłosierdzie i bądź miłosierny dla brata, a myśląc o dniu dzisiejszym, myśl zawsze o końcu świata. Nie ufaj byle komu. Zaufaj Kościołowi. Amen.